Klinika Małych Zwierząt w Leśnej Górce. Rozdział pierwszy. Co widział suseł? Wystarczy rozgrzebać zatkane suchą trawą wyjście z nory, wystawić pyszczek z ruchliwym noskiem i powąchać wiatr. Tak, to już! Właśnie dzisiaj zima wypuściła ziemię z lodowego uścisku. Może jednak jesteś niezbyt pewnym siebie zwierzątkiem? Zrób więc taką próbę. Wyjdź z nory na południową stronę, gdzie nie ma już śniegowych łat. Zacznij grzebać prawą przednią łapą w ziemi. Jeśli powierzchnia jest błotnista, dołącz teraz lewą przednią łapę i kop dalej. Gdy zrobisz już sporą jamę i nie natkniesz się na zmarzniętą ziemię, możesz mieć pewność, że przyszła wiosna. Odbij się z czterech łap do góry, zapiszcz lub zaszczekaj, puść się szalonym biegiem wokół najbliższego drzewa, a później wpadnij do nory i zawołaj całą rodzinę. W takim dniu dobrze mieć obok kogoś bliskiego i kochanego. Wstawajcie, już czas, przyszła wiosna! Piszczał najmłodszy suseł, bo to właśnie on był tym zwierzątkiem, które pierwsze wyszło na zewnątrz. Tak, tak, już, już. Zamruczał tatuś suseł i przekręcił się na drugi bok. Umyj łapki, kochanie, ja właśnie... Sapnęła mama suseł i podniosła głowę, która wolniutko zaczęła z powrotem opadać na posłanie. Tak samo było w legowisku rodzeństwa, tyle, że groźniej, bo najstarszy brat na próby podnoszenia mu powiek